Jakie są top trzy ikoniczne momenty Polski na Eurowizji?
Oj, no trudny wybór, ale dobrze. Y, Numer jeden to będzie zdecydowanie Edyta Górniak, czyli nasza pierwsza reprezentantka y, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i doskonały wynik, najwyższy jak do tej pory, drugie miejsce e, z piosenką To nie ja, e, słowa Jacka Cygana, wspaniały utwór, e, równie znakomite wykonanie, ikona. Numer dwa e, to będzie Cleo. dwadzieścia lat później em, pojechała na Eurowizję razem z Donatanem. No i ikoniczny moment ubijania masła w czasie wykonywania piosenki My Słowianie y, zapamiętała cała Eurowizja, bo też jest powtarzana i przypominana co jakiś czas. Iconic. Y, I numer trzy y, to będzie Michał Szpak, dwa tysiące szesnasty rok w Sztokholmie. Wspaniały występ, znakomity głos, wielka charyzma, e, piosenka Color of Your Life, e, która również dotarła do szerokiej publiczności w em, Europie, e, bo ostatecznie Michał zajął ósme miejsce, chociaż później okazało się, że przy głosowaniu publiczności byłby znacznie wyżej. E, Czujemy niedosyt i e, troszkę niedocenienie Michała, ale e, niewątpliwie e, klasa światowa. No i muszę tutaj wspomnieć jeszcze poza tą trójką oczywiście tegoroczny występ Justyny Steczkowskiej mm, na Eurowizji w Bazylei, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Czuję, że może być e, e, zapisany w historii równie mocno. Występ e, na światowym poziomie, wielki show, o którym mówi cały internet również, bo em, to Justyna jest najchętniej oglądaną em, wokalistką, reprezentantką e, na tegorocznej Eurowizji w sieci. Miliony odsłon e, i znakomite recenzje. Czuję, że będzie dobrze i przejdzie do historii.
Trzymamy kciuki, Justyna.